Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi i dzisiaj jest pewna specjalna okazja, w ogóle dzisiaj jest specjalny film, słuchajcie, ponieważ zaraz zobaczymy nowe jajko w Adopt Me, moi drodzy, dokładnie tak, zaraz to zobaczymy, zaraz zobaczymy w ogóle nowości co do nowego update'u w Adopt Me i wiele innych super rzeczy, więc jeżeli, moi drodzy, lubicie Adopt Me, to koniecznie ten film musicie zobaczyć do samego końca, moi drodzy, ponieważ dzisiaj naprawdę dowiecie się mega ciekawych faktów o Adopt Me, w ogóle co takiego wejdzie już niedługo i jak wygląda nowe jajo, moi drodzy, więc koniecznie to zobaczcie i zobaczmy tylko, moi drodzy, kto wygrał w poprzednim konkursie, moi drodzy, Ultra Rare Peta, a więc gratuluję, w każdym razie zaprosiłem już ciebie do znajomych, pamiętaj, żeby do mnie napisać, słuchajcie. I oczywiście dzisiaj jest kolejny konkurs, moi drodzy, na kolejnego peta. Zobaczmy, jakiego można by tutaj wam, moi drodzy, dać peta. Na przykład, moi drodzy, może o, na przykład takiego pterodaktyla, słuchajcie. Jeżeli chcecie wygrać tego pterodaktyla, moi drodzy, to wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszecie, moi drodzy, w komentarzu wasz nick w Robloxie, słuchajcie, więc pamiętajcie o tym, tylko subik, łapka i komentarz, naprawdę prosto, słuchajcie, i pamiętajcie o tym, żeby wziąć udział w konkursie, a my, moi drodzy, na samym początku, moi drodzy, pójdziemy sobie na sam środek w Adopt Me, więc wezmę sobie, moi drodzy, na przykład, o, na przykład naszego żółwia, zobaczcie, latającego żółwia, mojego Dream Peta, słuchajcie, i polecimy sobie na środek i w ogóle pokażę wam wszystko, o co chodzi, słuchajcie, i zaraz w ogóle wam pokażę te nowe rzeczy, które zobaczymy, moi drodzy, w Adopt Me i w ogóle pokażę wam jeszcze pewien, pewną rzecz, taką tajemniczą od Adopt Me, która, moi drodzy, wyszła jakieś parę godzin temu, słuchajcie, i naprawdę musicie to koniecznie e, zobaczyć, gdzie ja jestem, moi drodzy, czemu, czemu się, czemu się tutaj zrespawniłem, o co chodzi, wytyfy? Co się, co się właśnie stało? Ej, bez jaj, co to było? Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Czemu my przelatując przez ten portal zespełniliśmy się w tamtym miejscu? O co chodzi? Eee, aha, trochę dziwne to jest, ale dobra, przejdźmy jeszcze raz. No, znowu, zobaczcie, co jest Adopt Me? Adopt Me, dobra, już chyba działa, słuchajcie. W każdym razie, słuchajcie, lecimy sobie na środek i zaraz w ogóle wam pokażę, moi drodzy, wszystko takiego, co będzie, słuchajcie, ponieważ Adopt Me ujawniło nam nowe informacje, słuchajcie, więc zaraz się wszystkiego dowiecie. Na samym początku, moi drodzy, tylko pójdźmy sobie na środek i pokażę wam, moi drodzy, tylko jedną rzecz taką, słuchajcie, ponieważ już niedługo wchodzi lunarny update, czyli generalnie update takiego chyba chińskiego nowego roku i w tym update'cie, moi drodzy, pokazywałem już wam parę konceptów, które będą, ale będą też mega fajne rzeczy i zaraz w ogóle wam pokażę te rzeczy, ponieważ już Adopt Me, moi drodzy, dało nam rzeczy, żebyśmy mogli zobaczyć, co takiego będzie, słuchajcie, ale na razie sobie polecimy tutaj. Boże słodki, co? Co jest takiego? Ej, o co chodzi, moi drodzy? Czemu ja się spawnuję poza mapą, jak gdzieś wlatuję? Aha, okej, coś się psuje Adopt Me dzisiaj, naprawdę. Napiszcie, czy wam też w ogóle, czy tylko mi się to psuje. Moi drodzy, jesteśmy już w środku, słuchajcie, naprawdę nie wiem, co się dzieje dzisiaj z Adopt Me. W każdym razie, moi drodzy, tutaj pojawił się zaraz Ocean Eggi, słuchajcie. I zaraz w ogóle wam pokażę, jak one wyglądają, słuchajcie. Pokażę wam, moi drodzy, też nowe pety, które dojdą, ponieważ Adopt Me już nam pokazało nawet te pety, więc to już będą takie sto procent, słuchajcie. I przede wszystkim, moi drodzy, właśnie tutaj będzie Ocean Egg, którego zaraz zobaczymy, słuchajcie. I jeszcze jest jedna sprawa, w ogóle zaraz to, zaraz wam to w ogóle, moi drodzy, pokażę tutaj na filmiku. Słuchajcie, zaraz w ogóle wam pokażę jedną rzecz, którą udostępniło Adopt Me. Słuchajcie, w ogóle, o nie, skamer, zobaczcie, to się chyba ludzie skamują. Zobaczcie, Zusek dwa tysiące dziesięć wróżka. Aha, okej. Chyba zdaje się, że, że ludzie się skamują tutaj nawzajem. Boże słodki, nigdy. Czemu oni skamują w ogóle, Boże słodki, czemu ci ludzie skamują? Zobaczcie, ktoś ma tego dragona, słuchajcie, tego Shadow Dragona, on jest mega dobry. To jakiś Rus, zobaczcie, jakiś Rusek chyba ma w ogóle. Aha, o, wyszedł, okej. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, tutaj, w tym miejscu, zdaje się, że tutaj był, moi drodzy, ten Frost Castle, generalnie, czyli ten taki, no, generalnie pałac zimowy, słuchajcie. Tutaj zdaje się, że będziemy mogli prawdopodobnie zobaczyć nową rzecz z lunarnego update'u, słuchajcie. I zaraz w ogóle przejdziemy i zobaczymy właśnie to, co będziemy mogli zobaczyć. Mam nadzieję, że tylko gra się nie zbuguje, słuchajcie. Bo naprawdę, moi drodzy, już tak dzisiaj się Adopt Me mi buguje. Nie wiem, czy tylko mi się buguje, czy wam też się buguje, słuchajcie.
W każdym razie przejdźmy teraz do nowych rzeczy, które będą w Adopt Me, więc oglądajcie ten odcinek teraz, moi drodzy, bardzo uważnie, ponieważ zaraz coś zobaczycie. A więc, moi drodzy, dla tych, którzy nie wiedzą, Adopt Me generalnie wszystkie informacje odnośnie swoich rzeczy przekazuje na Twitterze. Czyli generalnie na Twitterze Adopt Me ma tutaj swój piękny profil, słuchajcie, i tutaj generalnie udostępnia różne rzeczy. I na przykład zobaczcie, mamy jakieś różne na przykład grafiki, zobaczcie, ktoś tutaj wstawił takie fajne tutaj rysowanki, które można sobie pokolorować. Na przykład, moi drodzy, zobaczcie tutaj, zobaczcie, jak ktoś fajnie tutaj namalował, a tutaj niżej w ogóle, zobaczcie, jakie są jeszcze, patrzyłem, zobaczcie na przykład to, jak ktoś ładnie pokolorował, dajcie spokój. Zobaczcie, jakie to jest ładne, zobaczcie, jak, napiszcie, czy wam się podoba w komentarzu. I naprawdę, moi drodzy, mega fajnie to wygląda, ale, ale, moi drodzy, w ogóle tutaj zobaczcie jeszcze lepiej, zobaczcie, wow. Jaki ładny, jaki ładny tutaj grafika, zobaczcie. Ktoś fajnie pokolorował, bo to ktoś kolorował, słuchajcie, ogólnie mamy tutaj pierwszą rzecz, którą chciałem wam pokazać. Lunarny Nowy Rok, czyli ten chiński Nowy Rok, czyli coś tam związanego chyba z księżycem, no bo lunar i tak dalej. I słuchajcie, moi drodzy, Adopt Me opublikowało nam takiego gifa. Zobaczcie, Lunar New Year in Adopt Me starts Tuesday second February. Czyli, moi drodzy, generalnie już we wtorek startuje, moi drodzy, ten nowy update, słuchajcie. Czyli generalnie, zobaczcie, mamy tutaj jakiegoś nowego, nowego peta, słuchajcie, nie wiem w sumie, czy on już był, czy jest nowy. W każdym razie, moi drodzy, coś takiego nam pokazali. E, to jest jakiś, moi drodzy, chyba byczek, czy jakiś byk, zobaczcie, nie wiem, czy to jest jakiś bizon chyba. W każdym razie, nie wiem, czy ten pet już jest, napiszcie w komentarzu, czy on już jest. W każdym razie, z czym taką informacją podzieliło się z nami Adopt Me, czyli już generalnie za, we wtorek będzie pierwszy update, który my musimy wiedzieć. I we wtorek dojdą nam nowe rzeczy. I być może, moi drodzy, dojdzie właśnie ten Ocean, którego zaraz w ogóle wam pokażę, moi drodzy. Ale zobaczcie, mam też kolejny film. We can finally throw the babies z mostu. Czemu, czemu oni zrzucają dzieci z mostu? Ej, o co chodzi, bez jaj? Co się, co to, co oni udostępniają, moi drodzy, co to jest? Dobra, nie wiem, Adopt Me, halo, chyba wam profil zhakowali. Nie, dobra, to jest, zobaczmy, co ludzie o tym w ogóle piszą. Zobaczcie, w ogóle tutaj ludzie ofert proponują, zobaczcie, jakie rzeczy tutaj ludzie proponują, zobaczcie. Tutaj generalnie ludzie proponują, zobaczcie, co to, co to jest w ogóle, ktoś ma tyle petów, zdaje się, zobaczcie. E, aha, okej, tutaj w ogóle ludzie proponują jakieś rzeczy, zobaczcie, e, any offers for trades. Tutaj generalnie ludzie się wymieniają w tych komentarzach, więc tutaj jakiś spam pewnie będzie wymian, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, to jeszcze jest nic, ponieważ, moi drodzy, zobaczcie, co to, co to jest, zobaczcie, o to, co to jest? Aha, okej, okej, nie, nie, dobra, już, ja już nie chcę się pytać, słuchajcie. E, więc tak, moi drodzy, generalnie Adopt Me czasami wrzuca takie tajemnicze zdjęcia. Na przykład zobaczcie, to jest generalnie zdjęcie jakiegoś nowego pokoju, nowego domu, który też albo doszedł, albo ma dojść do Adopt Me, moi drodzy. Zobaczcie, jak to generalnie wygląda. Według mnie wygląda to naprawdę całkiem fajnie. Ale przede wszystkim, moi drodzy, Adopt Me zapowiedziało, że będą takie dekoracje. Zobaczcie, moi drodzy, jak to mniej więcej wygląda. Czyli jakieś takie lampy, które właśnie mają związek, w ogóle jakieś chińskie domy i chińskie lampy, które mają właśnie związek z tym chińskim Nowym Rokiem. Więc coś takiego też możemy się, moi drodzy, spodziewać, ale to jest jeszcze nic, ponieważ, moi drodzy, przejdźmy zaraz do... W ogóle, co to, co to, co to, co to jest? Czemu ten, ten Glyptodon się nazywa Jeff? Aha, okej, dobra, nie, to jest jakieś dziwne, słuchajcie. W każdym razie zobaczcie, na przykład takie ludzie fajne prace tutaj wstawiają z Adopt Me, zobaczcie, to jest pet właśnie tutaj ten stegozaurus czy coś takiego, naprawdę fajnie ktoś to uszył w ogóle, naprawdę gratki. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy, w ogóle, zobaczcie, co to jest? Co to jest, jaki, jaki ładny, zobaczcie, what?
Jakie to jest ładne, moi, zobaczcie, jaką ktoś grafikę zrobił, ale odwalił ktoś, naprawdę. Dajcie spokój, jakie to jest ładne. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie w ogóle, jaki ktoś zamek zrobił, wow, zobaczcie, jaki ktoś ma zamek w ogóle śnieżny, jak ktoś to zrobił, zobaczcie, naprawdę, wow. Czegoś takiego to jeszcze, moi drodzy, nie widziałem. W każdym razie, generalnie, moi drodzy, jakiś czas temu właśnie było to głosowanie na jajka w Adopt Me. W ogóle zobaczcie, zobaczcie, jaki bałwan, aha. W każdym razie, moi drodzy, generalnie właśnie to jest, naj, to jest najdziwniejsze. Zobaczcie, moi drodzy, ktoś, Adopt Me nagle wstawiło zdjęcie jakiś mooncake, coś takiego, moi drodzy. I zdaje się, napisali coś takiego, moi drodzy, że e, bardzo wielkie podziękowania dla chińskich graczy, którzy e, mooncakes, e, aha, którzy zwrócili uwagę na to, że te właśnie mooncake'i nie są jedzone, jedzone jakoś tradycyjnie w, w chińskim Nowym Roku, słuchajcie, czyli w lunarnym. W każdym razie, moi drodzy, tutaj właśnie w tym tweetie, zobaczcie, generalnie Adopt Me zapowiedziało, że so the next update is Lunar New Year and we will share more what's coming on. I to generalnie nam powiedziało właśnie o tym, że już pierwszy update, którego, którego możemy się doczekać po świętach, moi drodzy, po tym zimowym update'cie, to jest właśnie chiński Nowy Rok, czyli Lunar New Year, słuchajcie. A jeszcze wcześniej, moi drodzy, wrzucili takie zdjęcie, więc naprawdę coś będzie chyba, moi drodzy, na, na coś będzie chodziło z tym ciastem, moi drodzy, więc pewnie jakoś to ciasto będzie tutaj w tym update'cie. W każdym razie, jak pewnie wiecie, właśnie było głosowanie, moi drodzy, nad jajkami. Wygrał, moi drodzy, Ocean Egg, był jeszcze możliwy Household Egg, Mythical Egg, no i Rural Egg, czyli generalnie tam różne jajka mogli ludzie sobie wybierać. Na przykład stawiali właśnie propozycje nowych petów i zobaczcie, tutaj są propozycje nowych petów, to właśnie, moi drodzy, tego nowego Ocean Egg, czyli byśmy mieli, moi drodzy, tutaj jakieś takie fajne naprawdę kraby, jakieś tutaj żółwie, krabopająki, czy jak to się tam w ogóle nazywa. Naprawdę ten delfin na przykład, zobaczcie, delfin byłby rare. Mielibyśmy, moi drodzy, Ocean Egga, który wygląda tak, moi drodzy, ale mielibyśmy też Cloverfish, ale to, to w ogóle to pokażę wam zaraz inne jajko, ponieważ to nie jest to, co chciałem wam pokazać. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj na przykład legendarną traszkę, bo to jest chyba jakaś traszka w ogóle. Mamy też, moi drodzy, ultra rare ośmiornicę. Naprawdę ja bym mega chciał zobaczyć coś takiego, ponieważ, moi drodzy, naprawdę mega fajnie by wyglądały, moi drodzy, ośmiornice w ogóle w Adopt Me. Ciekawe, jak one by pełzały, na przykład gdyby tak pełzały, moi drodzy, po ulicy, bo trochę to dziwne byłoby. W każdym razie, moi drodzy, już tutaj, o, już nawet wcześniej było głosowanie nad Ocean Eggiem, słuchajcie, zobaczymy, czy tutaj ludzie coś wstawili. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy teraz do filmu, który bardzo fajnie pokazuje to, co może się stać, moi drodzy, z Ocean Eggiem, czyli generalnie właśnie z tym jajkiem, o którym mówimy, które dojdzie prawdopodobnie, znaczy na pewno dojdzie, tak, bo to już jest wiadome. Generalnie, moi drodzy, to jest pewien koncept właśnie takiego jajka. Ja nie wiem w ogóle, tutaj, jakby tutaj ktoś mówi, ale ja nie wiem, bo to jest po hiszpańsku, moi drodzy. Uczyłem się generalnie parę lat hiszpańskiego, ale no, nie pamiętam z niego zbyt dużo. Wiem tylko, jak powiedzieć, że się nazywam, no ale trochę, nie wiem, trochę pamiętam, żartuję, ale już nie będziemy, moi drodzy, tutaj wchodzić w kwestie, moi drodzy, hiszpańsko-brazylijskie. W każdym razie, moi drodzy, to jest koncept nowego Ocean Egga, czyli generalnie takiego jajka, który byłby stylizowany właśnie takiego rekina, miałby, moi drodzy, płetwę z tyłu, generalnie taką jak ma rekin, i to byłoby, moi drodzy, jajko, które właśnie by nam wypluwało, wy, wypluwało, wykluwałyby się z niego, moi drodzy, te nowe pety, słuchajcie.
Ale generalnie jestem bardzo ciekaw, czy tą buzią dałoby się ruszać w tym jajku, bo naprawdę wygląda ten koncept mega fajnie, słuchajcie, i bardzo bym chciał coś takiego zobaczyć, ale zobaczymy, moi drodzy, czy coś takiego właśnie trafi do Adopt Me, ponieważ no koncept jest mega fajny, tak? Ale zobaczymy, czy może właśnie nim się zasugeruje twórcy Adopt Me, moi drodzy. Ja mus... napiszcie w ogóle, co sądzicie o tym jajku, okej? Napiszcie, czy wam się podoba to jajko, czy wam się nie podoba to jajko, czy byście chcieli na przykład, żeby wyglądało jakoś inaczej ten Ocean Egg, coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, nie wiem, jak wy uważacie, ale według mnie naprawdę, moi drodzy, już nie mogę się doczekać tego Ocean Egga i wygląda on naprawdę mega. I napiszcie też, moi drodzy, co sądzicie o tych petach, które właśnie zobaczyliśmy generalnie do tego Ocean Egga, czyli na przykład właśnie te rekiny, jakieś tam ośmiornice, traszki, czy, czy już nie wiem, co to tam było, ale fajnie to wyglądało w każdym razie, moi drodzy. Więc napiszcie o tym i według mnie, moi drodzy, można by połączyć właśnie ten wątek tego właśnie Ocean Egga, słuchajcie, z jakimś tutaj właśnie z elementem wodnym, czyli na przykład tam, gdzie był ten właśnie Snow Castle, tam, moi drodzy, można byłoby dać na przykład jakieś wielkie jezioro albo jakiś staw, gdzie na przykład można byłoby łowić te pety na przykład, tak? Na przykład peta można byłoby wyłowić, moi drodzy, albo wykluć go z jajka, albo zupełnie na przykład gdzieś za górami, to na przykład za tymi wielkimi górami można byłoby też, moi drodzy, właśnie na przykład wsadzić te e, tutaj jakieś, jakiś taki, jakieś morze, jezioro albo jakieś wielkie akwarium i coś takiego właśnie by, moi drodzy, było tutaj, więc naprawdę to fajnie wygląda, słuchajcie. Więc napiszcie generalnie, co sądzicie o tym wszystkim. Ja wam dziękuję, że oglądacie ten odcinek, moi drodzy, i pamiętajcie też, moi drodzy, żeby wbić koniecznie na drugi mój kanał, gdzie są fajne, moi drodzy, filmy fabularne z Robloxa, czy na przykład jakbyście chcieli zobaczyć jakiś Brookhaven, coś takiego, to wbijcie, moi drodzy, na kanał, macie link w opisie, słuchajcie, i pamiętajcie, żeby też, moi drodzy, wpaść na Instagrama, grupę na Robloxie, gdzie możecie, gdzie możecie, moi drodzy, jeszcze kupić koszulki, moi drodzy, no i na Discorda, słuchajcie, gdzie możecie na przykład wziąć udział w jakichś filmach, na, gdzie na przykład w jakimś nagrywaniu, coś takiego. Więc do zobaczenia, moi drodzy, żegnajcie, cześć i pa pa.